Nie zdejmujcie.
Witam bardzo serdecznie. Doktor Aida Piskorz, dziekan Wydziału Wychowania Fizycznego i Zdrowia Akademii Nauk Stosowanych imienia Haliny Konopackiej w Pruszkowie.
Także jest jeszcze chwila dla fotoreporterów. Można jeszcze cyknąć parę fotek.
Ze mną jest znakomity człowiek.
Senator z Pruszkowa, Michał Kamiński, wicemarszałek Senatu.
Można się uśmiechnąć w stronę obiektywów aparatu.
Także zobaczcie, dotarliśmy na ziemię darłowską z panem senatorem po to, żeby być na tym wspaniałym wyścigu, start wspólny.
Życzymy Wam, żebyście dały z siebie wszystko. Życzymy Wam sukcesów, szczęścia.
Ale co jest najciekawsze, panie senatorze?
Pamiętajcie o duchu fair play.
Przede wszystkim nasi studenci naszej uczelni tutaj startują i w Młodzikach, i teraz startują tutaj, dziewczyny w elicie pojechały.
Pamiętajcie o zachowaniu bezpieczeństwa.
I chyba to jest największe osiągnięcie, bo łączy się tę pasję wspaniałą, jaką jest sport.
I już nie mogą się dziewczyny doczekać swojego startu. Barwne stroje, kolorowe.
I pan może o tym najwięcej powiedzieć, łącznie z nauką, prawda?
Dwie i pół minuty.
Ja jestem z tego bardzo dumny, że właśnie pruszkowska uczelnia e, daje taką szansę młodym ludziom, aby zajmować się sportem i aby podchodzić do sportu naukowo, bo dzisiaj sport to jest bardzo ważna część naszego życia i społecznego, bo budzi nasze emocje i słusznie, fajne emocje, potrafi budzić fajne emocje, potrafi budzić fajne poczucie wspólnoty i to jest też istotna rola sportu, ale sport spełnia ogromną rolę, coraz ważniejszą w życiu indywidualnym każdego z nas.
Tutaj w tej kategorii macie oczywiście, jak wiecie, cztery okrążenia. Za peletonem, tak? Ten, kto zostaje, to przypominam, że jest to wyścig przy ruchu ograniczonym, a więc obowiązują zasady ruchu drogowego i jedziemy prawą stroną, tak? Więc ta czołówka czy główny peleton, który jest, jest, jest w pełni zabezpieczony, no pozostali jesteście uczestnikami ruchu, tak? Także bądźcie pod tym względem rozsądni, jak jedziecie. Druga rzecz, limit jest pięć minut.
Sport jest w związku z tym naukowo interdyscyplinarny, od psychologii po biochemię, od y, psychiatrii nawet, po, y, że tak powiem, y, inżynierię, dlatego że sport to także przecież rozwiązania inżynieryjne.
pięć minut, tak, to ostatni pięć minut odpada, będzie sklasyfikowany. I macie start honorowy lotny, a więc tu będziecie przez pilot, pilot będzie wjeżdżał trzydzieści na godzinę powoli, pierwszy kilometr z góreczki i tak, i dopiero zostawi was do ścigania już takiego, a więc tu nie ma co się spinać, bo i tak wszyscy jedziecie z nogi na nogę sobie pierwszy kilometr, przejażdżkowo.
I dzisiaj, ale dzisiaj jesteśmy tutaj bardziej od strony sportowej niż naukowej, bo w pięknym, bardzo pięknym miejscu, jakim jest tutaj ziemia darłowska, e, młode dziewczyny e, trenujące kolarstwo i młode chłopaki trenujące kolarstwo mają okazję wziąć udział w bardzo fajnym i prestiżowym wyścigu.
Także spokojnie i dalej macie sześćdziesiąt kilometrów walki.
Tak, i myślę, że tu jest jeszcze bardzo ważna rzecz. Tutaj są realizowane te wszystkie idee olimpizmu, zasady fair play, bo widać, jak oni funkcjonują i tego uczą innych.
To kilka ważnych słów od prezesa Artura Sarycza. Życzymy powodzenia, życzymy udanego wyścigu.
Są przykładem dla i
Dokładnie tak.
Powodzenia!
społeczności, i tych wszystkich, którzy tutaj zawitali, prawda?
Tak jest, dokładnie tak i myślę, że to jest bardzo dobry przykład tego, jak fajnie w sposób integrujący możemy organizować wolny czas w niedzielę dla młodych ludzi, ich rodzin i robić coś, co pozwala wspólnie spędzać czas i co więcej, spędzać go pożytecznie, w takim najlepszym tego słowa znaczeniu.
Minuta. Już niespełna minuta. I zaraz się zacznie. Zawodniczki z całej Polski. I z Litwy, i z Czech.
To
Tak jest.
Także witamy na ziemi darłowskiej.
jest wszystko bardzo pożyteczne. Pożyteczne i dla zdrowia indywidualnego, i dla naszej kondycji jako społeczeństwa.
Obyście dobrze wspominały pobyt u nas, ten wyścig.
Tak jest. I cieszymy się bardzo, czekamy teraz na kiedy dojadą do mety, a ja bardzo
Czeka na Was morze, jeziora, las, łąka
Dziękuję i do zobaczenia w Pruszkowie.
dziękuję za spotkanie. Tak, tak, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
w trasie wyścigu.
Teraz startuje elita, jesteśmy z wami.
Także pozdrawiamy serdecznie wszystkich Państwa.
Wszyscy studenci was serdecznie pozdrawiają. Trzymajcie się.
To nie.
Oczywiście.
Zwykłym życiem.
Oczywiście, tak jest. I do tego jeszcze nauka, prawda? A chcemy, żeby to było na dobrym poziomie.
Mhm.
Świetnie są przygotowani nasi studenci.
Tak.
No teraz jak tutaj się spotykaliśmy z kilkoma, rozmowy też na temat no, nowe zasady pisania prac magisterskich, licencjackich, to aż przyjemnie porozmawiać naprawdę.
Mhm.
Ja zawsze jestem bardzo, całym sercem za...
Ja się, ja przede wszystkim się cieszę i bardzo dziękuję za to y, takie dostosowanie się, ym, jakby zrozumienie tego, w jakim oni są momencie, y, i że tak naprawdę to nie do uczelni, tylko uczelnia musi w tym momencie tak.
Tak. Oczywiście.